Idę kupić jakieś śniadanie. Ciągle jestem w Mrzeżynie. No i w tamtym kierunku będę się kierował na Kołobrzeg. Nie, na razie chyba nie będę szedł plażą. Potem zejdę dopiero na plażę. Na razie będę szedł chodnikiem. Także trzeba coś zjeść. Tak, kupiłem sobie na drogę różne rzeczy do konsumpcji. Kupiłem sobie berlinki, energetyk, tu mam chrupki, tu mam mandarynki, gruszkę, trochę tak WW baton, pasztet z tuńczyka. No i to oczywiście zjem sobie, będę sobie podzielę to na cały dzień, powinno starczyć, może nawet jutro na śniadanie. Ale hałasuje. No a teraz sobie zjem, zanim ruszę do Kołobrzegu, zjem sobie śniadanie, czyli troszkę sobie zjem pasztetu z pomidorami, z bułką, trochę mandarynki, trochę soku wypiję, trochę berlinki, zjem jedną kiełbaskę, no i energetyka się napiję. Także na razie czas na śniadanie. A więc ruszyłem. Idę w kierunku Kołobrzegu. I mam trochę tutaj do przejścia. Także dopiero zacząłem iść i zobaczymy, ile czasu to zajmie tam pójść, ale pewnie długo, bo i tak po drodze będę postoje robił. Mijam lagunę w Mrzeżynie. Jest to ośrodek wczasowy, jest tutaj basen, też wiele innych różnych atrakcji. Kiedyś tu masa dużo ludzi przyjeżdżało, teraz trochę mniej, bo niedaleko otworzyli tego aquapark i teraz tam głównie bardziej ludzie jeżdżą. Tutaj mam wiele wspomnień z tym ośrodkiem, ponieważ tutaj poznałem kiedyś moją prawie żonę, prawie że żonę i poznałem tutaj dziewczynę, z którą co prawda spędziłem tylko 2 lata, ale przez te 2 lata tyle rzeczy się działo różnych, co żeśmy przeżyli, że przez poprzednie 30 parę lat życia łącznie nie doświadczyłem tyle wrażeń, pod kątem miejsc, pod kątem w ogóle wszystkiego, co z nią przez te 2 lata. No niestety potem nasz związek się rozpadł. Nie do końca z mojej winy. Może trochę z mojej też, ale bardziej to tutaj trzeba wliczać. Wiele czynników się złożyło na to, że po prostu już nie jesteśmy razem. Jednak fakt faktem jest to, że tutaj poznałem właśnie dziewczynę, pracowała tutaj, a ja przyjechałem tu autem i w tym miejscu miałem zaparkowane auto i spędziłem tu prawie 2 miesiące. 2 miesiące w tym aucie. <laughs> Od czasu do czasu wynajmując sobie gdzieś jakiś pokój, wynajmowaliśmy. Ale głównie w aucie głównie <laughs> mieszkałem. Tutaj ludzie, już tak długo tu mieszkałem, że ludzie, którzy stąd wychodzili do pracy, mówili do mnie: <laughs> dzień dobry sąsiad, nie? No już w aucie tak tyle czasu. Pa, pa, Mrzeżyno. Ale jeszcze tutaj niejednokrotnie przyjadę, także jeszcze się zobaczymy. Tak, dalej jestem w drodze. Teraz jestem na drodze rowerowej. Jest to chodnik i droga rowerowa przy okazji. Tutaj jest dużo właśnie takich dróg rowerowych, gdzie nie wolno jeździć rowerami po ulicy, tylko są do tego przystosowane odpowiednie właśnie miejsca. Pierwsza chyba miejscowość za Mrzeżynem to chyba będzie Rogowo, ale nie wiem, teraz na 100% nie pamiętam. Jak już będę w innej miejscowości, to nagram ten fragment, no ale na razie mam trochę do przejścia. Jeżeli chodzi o moje bolące nogi, to przez te parę dni w tej piramidzie, co byłem, co w ogóle dużo leżałem, siedziałem, czuję, że trochę wypocząłem, ale łydki, przednia część łydek ciągle mnie boli, zwłaszcza że w pracy też jestem cały czas na nogach i czasami moje nogi dają mi się we znaki. Jeżeli chodzi o temperaturę dzisiejszą, to jest zimniej niż wczoraj. Wczoraj było tak dość naprawdę wiosennie, natomiast dzisiejsza temperatura jest taka już, no, jest bardziej zimno. Dlatego zastanawiam się, czy noc spędzę na dworze, czy wynajmę sobie gdzieś tam jakiś pokoik albo coś, bo tam jest chyba taki hotel. To zależy też, w jakiej cenie by to miało być. Także wszystko zobaczymy, jak się potoczy. A pociąg do domu mam jutro o 12, czyli mam około 20 20, około 23, 20, 26 godzin, no 22, około 26 godzin mam do pociągu, także jeszcze 26 godzin będę nad morzem. Tak jak mi się zdawało, następna miejscowość to Rogowo. To jest miejscowość obok Mrzeżyna. Rogowo bardziej kojarzy się z miejscem, też jest turystyczne, też tutaj ludzie przyjeżdżają, ale bardziej tutaj przyjeżdżają ludzie albo rodziny, albo osoby starsze. Dużo tu jest pensjonatów dla osób starszych. Jeżeli chodzi o Mrzeżyno, to też nie jest to typowo, typowo miejsce młodzieżowe, jak Mielno na przykład. Ale w Mrzeżynie można równocześnie zastać i miejsca, gdzie jest nieco głośniej, jak i miejsca, gdzie jest nieco ciszej. Byłem w wielu miejscowościach morskich i jak dla mnie Mrzeżyno jest to top, top. Jest na bardzo wysokiej półce. Może nawet i dla mnie to najlepsza miejscowość, tak jakoś upodobałem sobie te Mrzeżyno. Proszę, w Rogowie jakie mieszkania na sprzedaż. Pensjonat Rewita w Rogowie. Proszę, jakie apartamentowce. Pamiętam <clears throat> czasy, jak dopiero pierwsze powstawały. Teraz już są zbudowane niektóre i budują kolejne. Tanie, tanie one nie są. One naprawdę są bardzo drogie. Ale bardzo fajnie wyglądają. Fajnie by było mieć takie mieszkanie tutaj. Jeszcze na widok takiego jeziora. Koniec Rogowa. Wchodzimy w następną miejscowość. Ale na razie nie wiem jaką, bo nie ma kolejnej tabliczki. W takim razie oficjalnie już nie jestem w Rogowie. Chyba Dźwirzyno to będzie teraz, ale czy Dźwirzyno, czy jak to się tam nazywa. Ale nie jestem pewien na 100%. Także jak będę przy tabliczce, to nagram ten moment, żeby wiedzieć, gdzie jestem. Ale jestem na trasie rowerowej. Dalej mijam to wielkie jezioro. Fajnie, las po lewej, tam oczywiście jest morze już. Bardzo fajne powietrze. No i się trochę ociepliło, bo nie dość, że jestem w ruchu, to już samo to mnie rozgrzewa. Do tego temperatury wzrastają, coraz bardziej słońce świeci i robi się tak trochę wiosennie nawet, powoli.
A przypominam, że mamy końcówkę lutego 2024. No i tu już mamy informację, że jestem w Dźwirzynie. Dźwirzyno. A więc tak wygląda Dźwirzyno. Ogólnie jest to miejscowość, właśnie jest więcej tutaj takich budynków, mieszkań, wszystkiego. Miejscowość jest bardziej rozwinięta niż Mrzeżyno. Też tu jest fajnie, ale Mrzeżyno jest dla mnie bardziej sentymentalne. Aczkolwiek tutaj też bardzo fajnie jest spędzać wakacje, ponieważ jedne wakacje tu spędziłem bardziej z przymusu niż z wyboru miejscowości. A za chwilę powiem dlaczego. Coś tu budują. Będzie pewnie jakiś może hotel powstawał, albo coś jest w przebudowie, albo wycinka drzew po prostu. Nie wiadomo. Wszystko tutaj jest pozamykane zimą, natomiast latem tutaj tętni życie i jest tutaj bardzo tłoczno i tłumnie. Biedronka w Dźwirzynie. Przystanek. Ale na razie idę na piechotę dalej. Na razie nie wykluczam, że skorzystam z autobusu. Ale na razie nie. Na razie może za Grzybowicami, za Grzybowem. Teraz latem jak przyjadę, to skorzystam z tej atrakcji. Już chciałem z niej kiedyś skorzystać. I jestem ciekaw, co jest w tym tunelu grawitacyjnym. Coraz bliżej, coraz bliżej. Na pewno do Grzybowa pójdę pieszo. Natomiast czy z Grzybowa do Kołobrzegu będę szedł na piechotę, to jeszcze się zastanowię. Bo być może przejadę się busem. Nie wiem, jak to będzie, bo w sumie czasowo wychodzę nie najgorzej. Nie jestem aż mega zmęczony. Jedynie co to trochę mi nogi wysiadają, typu łydki, stopy. Mam to bardzo słabe.
Koniec Dźwirzyna. Teraz idziemy już dalej w kierunku Grzybowa. Tylko zawsze mnie zastanawia, jak już tu jest koniec Dźwirzyna, to czy już tutaj się zaczyna Grzybowo? Czy dopiero Grzybowo się zaczyna, gdzie jest tabliczka? A jeżeli dopiero gdzie jest tabliczka, skoro to już nie Dźwirzyno, to co to jest za miejscowość? To jest no name? O, hulajnoga. Coraz bliżej, coraz bliżej. Teraz mam ławeczkę po drodze. Muszę jeszcze około 2 km do Grzybowa. I chwilę sobie tutaj dychnę. <coughs> Dlatego musiałem z toalety skorzystać. I sobie dojem swoje chrupki. I strzelę sobie jeszcze jednego energetyka. Chwilę posiedzę i ruszam dalej. Trzeba pamiętać, żeby po sobie nie zostawiać po sobie śmieci, żeby nie śmiecić, żeby pozbierać. Jeżeli nie ma w pobliżu śmietnika, to zabrać ze sobą i wyrzucić dopiero gdzieś, gdzie się natrafi po drodze śmietnika. Coraz bliżej celu jednego i drugiego. Grzybowo za 900 metrów, Kołobrzeg za 7 kilometrów. Tu jest droga, która już oddala się od linii brzegu. Natomiast tym chodnikiem ciągle jestem przy linii brzegu. W zasadzie tam jest zaraz morze, za tą górką. Chyba jestem już w Grzybowie, ale nie mam pewności na 100%, bo nie było tak jako na tej drodze głównej tabliczki, że to już jest Grzybowo. Natomiast na pewnych plakatach taki choćby, można powiedzieć, adres był u góry, który reklamował się jako miejscowość, że to już jest Grzybowo, także chyba już jestem w Grzybowie, ale nie wiem, nie mam pewności na 100%, bo tak jak mówię, nie było jakiegoś głównego oznaczenia typu Grzybowo wita. I teraz tak, tutaj gdzieś jest przejście na plażę nudystów. Nie wiem akurat, czy to jest te, bo nie jestem na tej drodze, które wiem, że to jest przejście. Jestem na tej pobocznej drodze, także nie mam pojęcia. Natomiast przejdę już na plażę i do Kołobrzegu będę szedł już plażą, żeby trochę zobaczyć morza i żeby pooddychać świeżym powietrzem.
Bardziej jeszcze morskim. Kusi mnie, żeby iść dalej tą drogą, gdzieś jakiś sklep załapać, bo chce mi się palić, a nie wziąłem fajek ze sobą. Już od rana nie palę. Może to dobry moment, żeby rzucić palenie, nie wiem. Także chyba zrezygnuję z papierosów i tą oto drogą pójdę w stronę tafli morza. No i resztę do Kołobrzegu chyba całą drogę przejdę właśnie już brzegiem morza. Może gdzieś tam na jakimś przejściu zejdę na chwilę, zobaczyć gdzie jestem. No ale to jeszcze się zobaczy, jak to będzie. Idę, idę. Z jednej strony fajnie, że idę tędy, bo widzę morze, fajny morski wiaterek. A z drugiej strony po piasku się ciężko chodzi. Ciężko chodzi się po piasku, dlatego w najbliższym możliwym zejściu zejdę z plaży i wrócę na chodnik, bo komfort chodzenia jest diametralny. Coś za coś. Będzie się łatwiej szło, mniej tej morskiej bryzy będzie. No mogę zostać tutaj, będzie się ciężej szło, ale więcej morskiej bryzy. Ale biorąc pod uwagę zmęczenie moich nóg, łydek, kostek, to niestety muszę opuścić plażę, ale gdzieś w Kołobrzegu wrócę na nią i tam w ogóle sobie wypocznę trochę. 4,8 km. Niecałe 5 km do Kołobrzegu. Tą oto trasą. O, od razu lepiej się idzie. Naprawdę. No ale nie słychać fal. Jeszcze 3,9 km do Kołobrzegu. To jest mój cel. Dalej nie idę, bo z Kołobrzegu mam pociąg jutro. Przerwa. Napijemy się trochę wody. Zjemy ciasteczko i dokończę berlinkę, bo pół nagryzłem. Resztę na potem.
Tak, idę dalej, ruszamy dalej. Za każdym razem, gdy coś zję i napiję się wody, to za każdym razem potem mój bagaż jest coraz lżejszy. Chociaż taki plus tego. Idę już chyba z 3 albo 4 godziny. Kondycyjnie spoko, kondycyjnie mogę iść jeszcze i 20 godzin mogę iść przez siebie takim tempem. Nie mam żadnej zadyszki ani nic takiego. Natomiast jeżeli idzie o wytrzymałość już moich kości, nóg, to wszystko już coraz bardziej stare jest. Ja jestem coraz bardziej stary i czuć już, że no nie mam 20 lat i organizm już jest troszkę bardziej zużyty, niż był te 20 lat temu. Mijam jednostkę wojskową, port wojenny. Jestem w jakimś miejscu, gdzie są statki. Chyba jakiś port większy. W takim razie unosi się tutaj spory zapach wyczuwalnych ryb. Zapach ryb tutaj się aż czuć, że ma tam coś związek z rybołówstwem. Uwielbiam takie widoki statków morza. Jest tam jakiś statek z Gdańska, nawet jest napis Gdańsk. Tak samo jak lubię Gdańsk, tak samo lubię to miejsce już też lubię, chociaż pierwszy raz tutaj jestem. Jest to Nabrzeże Wschodnie. Szczerze to trochę błądzę. Staram się dojść po prostu na dworzec, pierw na dworzec PKP, żeby znaleźć już ten główny punkt odniesienia, a potem będę chciał się skierować na molo w Kołobrzegu, ale pierw zlokalizuję dworzec PKP. No na razie trochę błądzę. Myślę, że jeszcze spora droga w ogóle przede mną, zanim dojdę do tego dworca PKP, to jeszcze chyba z wiele kilometrów, bo Kołobrzeg nie jest aż tak małym miastem. W takim razie na razie chodzę po takich tutaj poboczach. Więc postaram się znaleźć główną drogę, która mnie wyprowadzi właśnie w znane mi widoki, które będę wiedział, jak dojść do tego dworca. Dobra, wiem, gdzie jestem, na jakiej drodze. W zasadzie to jest już to dworzec PKP, ten budynek tam to jest wejście do dworca. To nie jestem pewien tak na 100%, ale chyba około 5 godzin szedłem z Mrzeżyna do Kołobrzegu z przerwami krótkimi, koło 5 godzin, no. Będzie tak. Znalazłem tutaj na dworcu taką kawiarnię, ale są też kanapki, także kupiłem sobie taką warzywną kanapkę i sobie ją przekąszę. Do wyjazdu mam jeszcze około 20 godzin do mojego pociągu. No ale tak wygląda mniej więcej dworzec w Kołobrzegu. Idę na molo. Tak dość dużo rzeczy tu jest, sklepów otwartych. Tutaj jest dość żywo w tym Kołobrzegu. Jest to droga, która ma mnie doprowadzić na molo. No i właśnie tutaj po drodze jest dużo otwartych różnych sklepów. Proszę, jakie tłumy. Jak latem. No jest zima. Kołobrzeg to naprawdę jest chyba taki jak Nowy Jork, miasto, które nigdy nie śpi. Molo. Molo w Kołobrzegu. Nakarmię ptaki. To są chyba albatrosy. To chyba samica. Dobra, znalazłem gdzieś tam nocleg jakiś za 110 zł. Idę do noclegu, bo tak jakoś nie chce mi się chyba nocować na świeżym powietrzu.
Chociaż ciągle rozważam to, żeby nie iść tam i żeby dzisiejszą noc spędzić na świeżym powietrzu, bo tu jest taki powiew świeżości, że jakbym tu spędził noc dzisiaj na świeżym powietrzu, to bym dotlenił się chyba na cały rok. No ale z drugiej strony to mam jeszcze 16 godzin do pociągu i mógłby być problem, tak myślę, że nad ranem bym się już męczył. Chyba chcę sobie tego zaoszczędzić.